Cześć kochani, nazywam się Karol Zdrojewski, jestem właśnie nad Polskim Morzem w Gdyni. Kochani, 3 dni temu z Pruszcza Gdańskiego wystartowałem w pieszą pielgrzymkę. Będę przemierzał Polskę dookoła przy granicy 3000 km przez 3 miesiące, tak abyśmy zebrali pieniążki dla Franusia Foremnego, który cierpi na nowotwór złośliwy, neuroblastomę 4. stopnia. Tylko 1 000 000 złotych może uratować jego życie oraz dla Klaudii. Dla Klaudii akurat potrzebujemy już tylko 7,5 tysiąca złotych. Cierpi na zespół Turnera, dlatego podjąłem się niesamowitego wyzwania. Przejdę cały kraj dookoła Polski, zaczynając w Pruszczu Gdańskim. Jestem dzisiaj w Gdyni i teraz idziemy w stronę Szczecina. Ze Szczecina idziemy na dół Polski przy granicy. Potem przy granicy oczywiście Kraków idziemy i dookoła. No chyba tego już nie muszę Wam tłumaczyć. 3000 km w nogach, 3 miesiące, kochani, podróży, a więc serdecznie zapraszam do wsparcia tej akcji. Możecie śledzić nas na stronie na Facebooku. Nazywa się oczywiście Pieszo Po Zdrowie. Mamy też Instagrama, który nazywa się Pieszo Po Zdrowie, a niedługo wjeżdżamy również z TikTokiem. Kochani, jeżeli macie ogromne serca, jeżeli chcecie śledzić moją pielgrzymkę, 3-miesięczną pielgrzymkę dookoła Polski, serdecznie zapraszam. Pragnę nadmienić, że w tamtym roku razem z tatą chorej dziewczynki i dziadkiem chorej dziewczynki szliśmy wzdłuż Polski z Zakopanego na Hel, 1300 kilometrów, aby uzbierać 9,5 miliona złotych na najdroższy lek świata. Na szczęście dzięki Bogu się udało. Dlatego też podjąłem tego wyzwania w tym roku dla dwóch naszych małych bohaterów. Kochani, śledźcie nasze social media, śledźcie naszą pielgrzymkę. Zapraszam serdecznie do udostępnień. Pamiętajcie, że każde udostępnienie to dla nas nowe okno na świat. Wasi znajomi będą mogli zobaczyć naszą stronę, będą mogli obserwować naszą pielgrzymkę, będą mogli obserwować to, jak czynimy dobro. Kochani, pokażę Wam tutaj, bo tak się nagrywam. Jestem aktualnie w Gdyni, ale już niestety muszę się zwijać, ponieważ za 8,5 kilometra mamy umówioną mszę świętą w kościele garnizonowym o godzinie 17, gdzie ksiądz wpuści mnie, abym mógł opowiedzieć wiernym o naszej pielgrzymce, o tym, co robimy i będę mógł kwestować przed kościołem. Kochani, nadmienię tylko, że nasza strona na Facebooku Pieszo Po Zdrowie jest wiarygodna, uwiarygodniona niebieską odznaką wiarygodności, a także nasza zbiórka jest zarejestrowana w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, a więc jest wszystko w pełni legalne, nie musicie się o to obawiać, a bardzo łatwo to sprawdzić. Kochani, trzymam kciuki za Was, liczę na Wasze udostępnienia, mam nadzieję, że ten filmik pójdzie w świat, mam nadzieję, że zrobicie hałas, mam nadzieję, że pomożecie mi w tej trudnej wyprawie, w tych codziennych zmaganiach. Nie robimy tego dla siebie, robimy to tylko i wyłącznie dla tych dwóch małych bohaterów, a więc liczę na Wasze wsparcie, liczę na Wasze pomoc, liczę na to, że otworzycie swoje serca, a na sam koniec powtórzę: Pieszo po zdrowie. Zapraszam wszystkich, trzymam kciuki, udostępniamy, lecimy na cały kraj, lecimy na całą Polskę, obserwujemy pielgrzymkę dookoła Polski, aby uratować życie małych bohaterów. Jeżeli skończymy szybciej niż te 3 miesiące tych dwóch małych bohaterów, na pewno bierzemy kolejne dziecko, aby uratować jego życie. Nie schodzę z trasy, dopóki nie dojdę do Pruszcza Gdańskiego. Co prawda byłem w Pruszczu Gdańskim 3 dni temu, ale będę z powrotem za 3 miesiące, obchodząc cały kraj. A więc kochani, to czy to się uda, zależy tylko i wyłącznie od Was, od Waszych dobrych serc, od Waszych dobrych chęci, od udostępnień, od lajków, od serduszek. A więc ahoj przygodo, trzymam za Was kciuki, buziaki, pozdrawiam, Karol Zdrojewski z akcji Pieszo Po Zdrowie. Zapraszam na nasze social media.